Cześć, witam Was serdecznie. Chciałbym tutaj poinformować, że zaczynam nowy cykl. Zobaczymy, jak to pójdzie, jaka będzie dostępność gier, czyli inaczej retro game. Pokazanie starych, dobrych czasów. Nawet ktoś, kto ma tutaj z Was 20 lat, może tych czasów po prostu nie pamiętać. A jak pamięta, to na przykład wie, że coś tam było, jakiś komputer Amiga czy Commodore, jednak nie miał przyjemności na tym grać. I tutaj tym, co nie pamiętają, chciałbym to pokazać, a tym, którzy pamiętają, chciałbym przypomnieć te piękne czasy. Tutaj jedna z pierwszych kultowych gierek Cannon Fodder, czy Cannon Fodder, co oznacza mięso armatnie. Jak widzicie, wstawka no, na tamte czasy była dosyć fajna, bo zdjęcia były dosyć rzadko używane, były bardziej komiksowe wstawiane. Tu mamy pokazanych żołnierzy, którzy tam występują w grze. Kto był kim. Tu mamy, proszę bardzo, Elvisa. Dobra, ominiemy to, przejdziemy do gry. Oczywiście nie będę nagrywał tego w Full HD, dlatego że no niestety, ale to jest rozdzielczość bodajże tam 800 na 600 wyciśnięta z emulatora. I to jest gierka generalnie z Amigi 500, na 1200 też ona była. I tutaj co fajnego? Fajnego to jest to, że spędzało się nad tą grą naprawdę masę, masę czasu. I gra nie była do przejścia w ciągu, tak jak teraz robią te gry, 2 godziny. Tutaj widzieliśmy rekrutów, żołnierzy, których będziemy mieli dostępnych, jeżeli nam zabiją w misji, bierzemy z tych rekrutów. I co do tych godzin grania, nie było to, w tamtych czasach nie było czegoś takiego jak przejście gry w ciągu 2 godzin. Były takie gry, owszem, jednak masa gier była, żeby je przejść naprawdę trzeba było długie, długie godziny spędzić nad graniem. Ja pamiętam, miałem Cannon Fodder wersję z obcymi i pamiętam, że była to 100 chyba druga misja i już po prostu wyłączyłem grę. Znaczy wyłączyłem, niby nagrałem, a gra się nie nagrała, no i cała gra poszła w diabły. I każdą misję, jak widzicie, do góry mamy podzieloną na fazy. To jest pierwsza misja wprowadzająca, żeby nauczyć się tam strzelać, czy tam, zobaczcie, to jest tak proste jak pita węża i to jest koniec pierwszej misji. No właśnie.
I co ciekawe, po lewej stronie widzicie rangi żołnierzyków. No i ci żołnierze zyskują również poziom doświadczenia, który daje na przykład precyzyjniejszy strzał, dalszy zasięg strzału i jeszcze chyba tam coś dawało, tylko w tej chwili nie pamiętam. Tutaj mamy bohaterów tymi, którymi przeszliśmy misję. W chwili, kiedy ktoś ginie, pokazane mamy, kto zginął i pojawiają nam się tutaj na tych górkach, gdzie rekruci przychodzą, krzyżyki. I możemy sobie po prostu tam zobaczyć, ilu żołnierzy straciliśmy podczas ilu misji. Tak więc tutaj wydawałoby się, że gra jest w ogóle prosta, jednak naprawdę nie patrzcie na te pierwsze misje, bo one są dosyć drętwo proste, ale później już bodajże od 8, 9, 10 misji już zaczyna się naprawdę robić ciężko, dlatego że tak, miny lądowe leżą, gdzieś jakieś piaski ruchome są, żołnierze wyskakują z krzaków, oni nie stoją tak jak w tej chwili będziemy widzieć tutaj na tych pierwszych, powiedzmy trzech, czterech misjach. O, tutaj zobaczcie, już straciłem jednego przez głupotę po prostu. No cóż, ale wojna wymaga ofiar. Tak więc nic się nie stało, naprawdę. Tu są jakieś leszczyki, dobra. Gra jest naprawdę fajna i jak już macie dość grania... O, nie, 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 niech on pierwszy wyjdzie, bo ja w wodzie nie mogę strzelać. Gdy już mamy dość grania w te gry i przegrywania te War Thundery i World of Tanks. Ja wczoraj na przykład kupiłem sobie browarów 6. No i odpaliłem sobie tą gierkę i naprawdę 3 godziny pękły. Oczywiście też spieprzyłem, bo nie ustawiłem dyskietki w emulatorze, na którą mogę nagrywać. No i 3 godziny poszły się walić. Ale gra jest tak wciągająca, że po prostu zacznę ją od nowa i z ciekawości chcę zobaczyć, ile tu jest misji i ile zajmie mi przejście tego. Druga sprawa jest taka, że wyszła również trzecia część tej gry. Bardzo fajna jest, ja ją posiadam na dysku zainstalowaną, tak więc zrobię też takie porównanie takich w sumie starych czasów do tych. Zobaczycie, jak wyglądało ta gra, a jak wygląda część trzecia, a wygląda naprawdę miodnie, bardzo fajna gra, też bardzo wciągająca.
Ale nie będę zdradzał, jaka tam jest grafika i jak to wygląda. Tylko po prostu ponagrywam i zobaczycie. Tutaj jeśli macie jakieś uwagi co do filmów, że może, nie wiem, nie wstawiać tego czy coś, to piszcie śmiało, bo to też się liczy, trzeba patrzeć na widzów. No ja niestety, tak jak mówiłem, w World of Tanks już nie gram, dlatego że ta gra mnie zdrażniła i to mocno. W dodatku te durne ich patche i pieprzenie gry. W War Thundera oczywiście gram, z tym, że coś mam problem z FPS-ami. Do pewnej godziny jest wszystko dobrze, jak jest więcej graczy, zaczyna się robić burdel, gra mi tnie i przypuszczam, że jest to wina niestety serwerów i obawiam się właśnie, że jak wejdą czołgi, no to będzie niemały problem. Ale jak wejdą czołgi, to dopiero będzie się na kanale działo, to obiecuję, będzie masa filmów, poradników i tym podobnych rzeczy. No i tutaj mamy następną misję, nie, czy fazę drugą. No i straceni. Straceni w służbie, na służbie. Jobs zginął, dostał pewnie purpurowe serce. Ale cóż, przemy dalej, wojna jest okrutna. Trzeba przejść dalej, miażdżyć wroga. Dobra, następne łebki lecą, ale tutaj jedziemy dalej. Rekruci są nieważni, ważni są żołnierze. Kto z was pamięta w ogóle tą grę? Jestem ciekawy. Piszcie w komentarzach. Bardzo jestem ciekawy, kto z was pamięta tą grę. Kto w nią grał? A przypuszczam, że niewielu. Naprawdę, jak chcecie się odstresować, to sobie ją ściągnijcie. Jeśli ktoś nie będzie wiedział co i jak, to piszcie też śmiało, ja wam odpowiem. Nie będę wstawiał linków na razie pod filmem, gdzie, co i jak, bo po co. Jeśli nie będzie nikt zainteresowany, to... O! Wyszedł jeden. Dobra. I teraz tak, tutaj mamy za zadanie zniszczyć wszystkich bobli i zniszczyć budynki nieprzyjaciela. Tylko teraz tak, tu jest strach strzelać, bo skrzynki mogą wybuchnąć, a ja muszę mieć granaty. Więc zrobimy to tak. Dobra. Rzucamy granacik. Dobrze, jeden budynek poszedł w pizdu. Pizdiet.
Dobra. Zobaczcie, nawet chłopki się ślizgają. Dorzuci? Dobra, dorzucił. Spoko. O, sorry, ktoś puka. Ale nie otwieram, nie otwieram, bo to nie wiadomo kto. Niech sobie puka. Ha, ha, ha. Dobra, chwila, bo muszę otworzyć jednak, bo... Dobra, nie otworzyłem jednak. <laughs> A. Za każdym razem jak nagrywam, to zawsze musi być ktoś przyjść, przyłazić tu, kurwa, i mi pukać. No i misja complete. No i tak to, słuchajcie, wygląda. No, gierka prosta na początku, później naprawdę trudna. Trzeba się nawysilać trochę i naprawdę wciągająca jest. Tak więc polecam, polecam. Chociaż ktoś może powiedzieć, że chyba zwariowałem, że w tych czasach polecać taką grę. <coughs> No ale dobra, słuchajcie, dzięki za uwagę i trzymajcie się.